A teraz trzeba wam nagrać Q and A. Gdzieś tu był mój telefon. Od razu tak na wstępie informacyjnie, jest to drugie Q and A z tej serii typowo Q and A. E, i takich osobnych serii już więcej nie będzie. To jest ostatnie, więc jeżeli, e, chcecie zadawać jakieś pytania lub jesteście czegoś ciekawi, to zadawajcie je pod, e, filmami, bądź to z serii Daily Vlog, bądź to z tej nadchodzącej serii Road Vlog. Z tym, że miejcie świadomość taką, że pod Daily Vlogiem raz zawsze będę robił jakiś tam Q and A na powrót i to będzie robione na bieżąco, a pod Road Vlogiem będziecie musieli z miesiąc poczekać na taką dobrą odpowiedź. Ale nie przedłużając, przechodzimy do pytań. Najpierw sobie pozwolę zacząć od tych pytań, które pojawiły się na Facebooku wczoraj, ponieważ przypomniałem ludziom, niektórzy się wypowiedzieli. E, Antoni Kowalewski pyta, czy spotkałeś się z agresją uchodźców, imigrantów, czy weszli ci na busa? E, ci, co mnie śledzą na Facebooku, wiedzą, że no, imigrantów miałem i to już w mojej karierze dwa razy. Raz sami sobie wyszli, bo niestety nie jechałem na Anglię i się roz-, rozmyślili się, a drugi raz musiałem niestety na porcie ich wyciągać. Czy się spotkałem z agresją? Nie, no byłbym nieszczery, gdybym powiedział, żebym się, że spotkałem się z agresją, bo się z agresją ze strony imigrantów nie spotkałem. Aczkolwiek widziałem różne dziwne akcje, ale mnie to nie dotyczyło. Dominik Piskorski, czy nie jest ci głupio chodzić z kamerą wśród ludzi, na przykład w autobusie i mówienie do niej? Eee, a propos tego, bo to jest dość ciekawy temat. W Polsce generalnie jak widzą człowieka z kamerą, to od razu się na ciebie gapią. Na zachodzie też czasem, ale jest to mniej spotykane. Ja do tej pory mam czasem tak, że czasami jak mam coś powiedzieć do kamery i, i rozgadać dłużej, to, to jest mi głupio i, i rezygnuję z tego. Ale już nie tak jak kiedyś. Teraz jestem w stanie na przykład w środku autobusu, tak jak ktoś oglądał, kto, ktoś kto oglądał ten vloga z murali, to, to widział. W środku autobusu pełnym ludzi gadałem do kamery i daję radę, ale kiedyś na początku, nie powiem, sprawiało mi to ogromne problemy. Mm, Mateusz Kalabiński. Damianie, czy wybierasz się na tegorocznego Master Trucka? Czy wybieram się na Master Trucka? Zastanawiałem się, czy się nie wybrać, ale szczerze mówiąc, to wszystko zależy od tego, jak ułoży mi się trasa. W momencie, kiedy, nie, kiedy będę w trasie, jak będzie Master Truck, no to raczej się nie wybiorę. Jak będę w domu, pewnie tak. A teraz ee, Pytania z YouTube'ów. Jedziemy od góry, od tych najnowszych. Flotyt pyta, to nie jest, to nie jest hejt, pytanie z ciekawości, czy posiadanie, nie, nie posiadanie zębów sprawia Ci problemy na przykład z jedzeniem? Powiem Wam szczerze, że ja już, ja ich nigdy nie miałem, więc ja się przyzwyczaiłem, że tak powiem, używać mojej szczęki w takim stanie, w jakim jest. Aczkolwiek yy, w momencie, kiedy no, są pewne potrawy, które bywają problematyczne, bo należałoby ugryźć kęs na przykład mięsa, a ja mam tylko jedynki, tak? Ale, ale myślę, że na tyle się do tego przyzwyczaiłem, że, że nie odczuwam różnicy. Nie wiem, jak to jest te zęby mieć, bo nie pamiętam. Ja miałem tylko mleczaki, to było dwadzieścia lat temu, więc nie pamiętam, jak to jest mieć zęby, szczerze mówiąc. Mines E C R, siedem i pół tygodnia w trasie, masz ty rozum i godność człowieka? Co do rozumu nie wiem, ale godność uważam, że mam. Krzysztof pięć jeden osiem jeden blablabla. Oj, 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 ale długie. Mam czterdzieści pięć lat, reszta, historia jeszcze z tym, dwadzieścia pięć lat z kierownicą, która. Czy pracują u was kierowcy w takim jak mój wieku? Nawigacja, mechanika, do, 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 do. Dam radę sobie wszędzie w językach obcych, to kali jeść, kali pić. Odpiszesz? Eee... Kto chce, to sobie to pytanie doczyta do końca, se spauzuję. Mm, ja powiem tak. Według mnie na busy nadają się tylko dwa rodzaje ludzi. Dwa przedziały, że tak powiem, wiekowe, albo no jak ktoś jest samotnikiem i nie chce mieć rodziny, to okej. Ale ja uważam, że albo młody kawaler, który jeszcze nie myśli o zakładaniu rodziny, e, albo człowiek z odchowanymi dziećmi, bo ja osobiście nie wyobrażam sobie jeździć na busach i zakładać rodzinę i wychowywać dzieci jako wujo. Ale to jest moje osobiste zdanie, nie każdy może się z nim zgodzić. Także wiek moim zdaniem nie gra roli. Jeżeli lubisz jeździć, to nie, to, to jest ciężka praca, owszem, wykańczająca, ale, ale nie jest to praca stricte fizyczna, że musimy dźwigać, tak? Jeżeli ktoś ma na przykład zdrowie do jeżdżenia kilkanaście, kilkadziesiąt godzin, okej. osiem jeden Uniox. Hej, jak wygląda sprawa z zarobkami w kraju na busie? Zarobi się trzy tysiące złotych na rękę, jeśli nie, to w jakich sytu- granicach oscylują? Czy z zarobkami w kraju, no to jest kolejna sytuacja taka, że to jest droga rzeka. Tak jak w poprzednim były ogólnie o zarobkach mówiłem. Ja wiem z potwierdzonych źródeł, że na kraju można zarabiać na busie nawet ponad trzy tysiące. Jeżdżąc oczywiście od poniedziałku do piątku i zjeżdżając tylko na weekendy do domu. A można zarabiać dwa tysiące, więc to też zależy, na jaką firmę trafimy, czy firma ma poukładane, czy ma swoich klientów, czy zarabia na tyle dobrze, żeby nam mogła tyle płacić, i tak dalej i tak dalej. Temat rzeka należy szukać, wiem, że można znaleźć, ale jest tych firm niewiele. Jak radzisz sobie ze zmęczeniem, gdzie masz brodę? Brodę ściąłem, kolejny raz już, bo już mnie denerwowała. Zresztą było w tym, czy nie było? Będzie chyba w którymś odcinku dopiero, bo okiem myślę, że było z opóźnieniem. Jak radzę sobie ze zmęczeniem?
Oj, kurde, to jest kolejny temat rzeka, ale między innymi wymienię wam kilka, bo tak naprawdę o tym to mógłbym zrobić cały odcinek. Głośna muzyka, guma do żucia pomaga, e, zimna woda na twarz, spacer w koło auta, drzemki piętnastominutowe, a w sumie najbardziej, no, energetyki, a najbardziej to mi pomaga wydurnianie się po prostu. Nieraz, nie dwa włączam sobie muzykę i wydurniam się do muzyki i skaczę na fotelu i, i człowiek się na maksyma, na maksymalnie, na, fu, i człowiek się na maksa rozbudzi. Monster Cat! Cała seria pytań. Jakiego dnia się urodziłeś? Eee, gdybyś miał wybrać busa albo tira, co byś wybrał i dlaczego? Masz dziewczynę, którego roku się urodziłeś? Eee, <laughs> I czy cię pozdrowię? No, mogę cię pozdrowić. I tak będziesz, i tak już jesteś na wizji, więc, więc spoko. Urodziłem się dwudziestego dziewiątego stycznia osiemdziesiątego dziewiątego roku. A czy mam dziewczynę? Nie mam dziewczyny. Nie mam dziewczyny i nie mam zamiaru mieć na razie w najbliższym czasie, bo są rzeczy dla mnie w tym momencie ważniejsze. Wiem, że dużo ludzi teraz powie, że o, to, tamto, sramto. Ale mam swoje zdanie i tyle. Gdybym miał wybrać busa albo tira, to co bym wybrał? Chyba nic bym nie wybrał. Bo w momencie, kiedy posmakowałem tego transportu, to wiem, że to wcale nie jest takie fantastyczne, jak się wszystkim wydawa-, jak się wszystkim wydaje. Owszem, jest fajna praca, ale, ale nie jest to moja praca marzeń. Także ja z busa też niedługo będę rezygnował, także myślę, że nic bym nie wybrał. A jeżeli już miałbym na siłę wybrać między tymi dwoma, to, to chyba jednak wolę busa, szczerze mówiąc. Super nożyczki. Damian, mówiłeś, że jeszcze z dwa lata pojeździsz, zmieniasz zawód. Do tego wspominasz o zakładaniu rodziny. Mam rozumieć, że póki co składasz pieniądze, możesz sobie życie i założyć rodzinę. Jak wygląda u Ciebie sprawa z wiarą w Boga? Ja generalnie uważam się za ateistę, niewierzącą osobę, ale bardzo szanuję wiarę innych osób. Czyli... Znaczy, u mnie to jest tak, ja nawet nie mam nic do muzułmanów, do, do, do chrześcijan, do prawosławnych, absolutnie, pod warunkiem, że nie będą narzucać mi swojej wiary. I tak samo traktuję muzułmanina, który przychodzi mi i mówi, że mam wierzyć w Allaha, jak będę traktował katolika, który przychodzi mi i będzie mnie beształ, że jestem niewierzący, powinienem wierzyć w Boga. To jest takie samo zachowanie i ja tego nie rozróżniam. Inna sprawa, że jak ktoś już sięga po broń, to już jest bestialstwo i tego nie można pod człowieczeństwo podciągnąć, ale to, to już jest zagłębianie się za daleko w temat. Na razie odkładam pieniądze, o tym już mówiłem, na, na inne plany, na plany związane z przyszłością i z moim przyszłym zawodem. Na razie tyle powiem, myślę, że kiedyś się dowiecie więcej. Jaki masz telefon, w jakiej firmie pracujesz, gdzie mieszkasz, jakiego GoPro używałeś? Jakub Tomaszewski. Jaki jest twój rekord w trasie dni, godzin i tak dalej. O Jesus! Telefon Sony Xperia Z jeden do tej pory. W jakiej firmie pracuję? Obecnie y, pracuję w nowej firmie, więc zobaczycie niedługo, w jakiej firmie pracuję. Czy będę pracował. Gdzie mieszkam? No to mówiłem wiele razy, więc yy, nie wiem, skąd to pytanie się wzięło. W Łodzi mieszkam.
Jakiego GoPro używałeś? To pytanie też się przewijało masę razy i generalnie jest w opisie, więc polecam sobie tam zajrzeć i, i zobaczyć. W opisie kanału oczywiście YouTube'a. A jaki jest Twój rekord w trasie? No, mój rekord w trasie, jeżeli chodzi o ogólnie, to od środy od jedenastej rano, od dziesiątej rano jak wstałem, tak się przespałem w czwartek trzy godziny w Niemczech i w piątek po powrocie do domu, ale to wracałem do domu. Po powrocie do domu o dwudziestej drugiej jeszcze siedziałem do pierwszej przed kompem. Łącznie to było trzy tysiące czterysta kilometrów. I tylko trzy godziny snu po drodze. Jedne je takie na strzała pod Baden-Baden. Pamiętam to jak dziś. I, i to jest mój rekord. A jeżeli chodzi o rekord w trasie, tak siedzenia w trasie, to prawie osiem tygodni. Trzy dni chyba więcej niż to, co byłem teraz, to siedem i pół tygodni. Jaki masz przebieg w swoim masterze? Pyta Kamil. Kamil, wiesz co, no w moim masterze, tym, którym jeździłem, jeszcze u, u Siudy, przebieg był, ja wiem, około pół miliona kilometrów. Coś koło tego. Nie pamiętam teraz dokładnie. E, Łukasz B. Hej, jaka była twoja najbardziej niebezpieczna sytuacja na drodze? Najbardziej moja niebezpieczna sytuacja na drodze. I teraz możecie mnie wziąć za hipokrytę, naprawdę. Ale to był mój pierwszy strzał, pierwszy strzał ever, yy, kiedy robiłem dwa tysiące czterysta kilometrów na strzała, kiedy byłem niedoświadczony w długich trasach, nie wiedziałem, jak zachowuje się organizm. E, no to generalnie najbardziej moja niebezpieczna sytuacja na drodze polegała na tym, że usnąłem z otwartymi oczami. O, całe szczęście, że pobocze było na tyle szerokie, że jak zaczęło mi telepać autem, to się obudziłem i opanowałem sytuację. Ale gdyby to było w innym miejscu, nie wiem, jakby się to, jakby się to skończyło. A, jeszcze miałem jedną, którą po-, też zapom-, zapamiętam do końca życia. Pamiętam, jak dziś jechałem przez Czechy. Nie pamiętam, która to była autostrada, ale wiem, że chyba ta z Pragi na, na Pilzno, bo tam były trzy pasy. Lało jak z cebra. Ja jechałem, ja wiem, siedemdziesiąt na godzinę, niecałe, a Czesi deli jak debile po tej autostradzie. Na-, naprawdę, no wycieraczki nie nadarzały z wodą. I w momencie, kiedy jeden wyprzedzał mnie z prawej strony, drugi z lewej, nie wiem, czy podmuch powietrza, czy co się stało, ale generalnie obu zawinęło. I to do tego stopnia obu zawinęło, że ja wiem, z pięćdziesiąt metrów przed moim autem pieprznęli się, odbili się od siebie, a ja przejechałem pomiędzy nimi. To ten widok też do końca życia zapamiętam. Szeremere pyta, może kiedyś jakiś browar z widzami? Ja z Aleksandrowa Łódzkiego to daleko nie mam. Czy wiecie co? W wakacje myślę, że można by było coś zorganizować. Są miejscówki w Łodzi fajne, tak jak Stawy Jana na przykład, czy, czy Arturówek, można jechać, posiedzieć, wypić browara, jakiegoś grilla zrobić nawet. Także czemu nie? Kolejny raz troll Robert Skupień. Witaj Damianie, nie znamy się, ale oglądając twoje filmy czuję, jakbyśmy się znali od lat. Aha, tak, tak. Czy wiążesz większą przyszłość z filmami tego typu, czy jest to tymczasowe? Czy wiążę większą przyszłość z filmami tego typu? Nie wiem. Nie wiem, jak to się rozwinie. Na pewno wiążę dużą przyszłość z filmami, ale czy z YouTube'em? To tego nie jestem pewien. To tak naprawdę czas pokaże. Kuba sto dwadzieścia pyta, co planujesz po transporcie?
Co planuję po transporcie? Zdradzę wam tylko, że jest to związane poniekąd z filmami, ale nie chcę za dużo mówić. Za dużo mówić, bo, bo po co zapeszać? Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to nie wyjdzie. Na pewno po transporcie planuję dłuższą wycieczkę jeszcze do Japonii. Czy to będą trzy miesiące, czy rok, nie wiem, ale planuję. Adrian S Q trzy S H K. Nie wiem, jak to się czyta, także jeżeli źle, to przepraszam. Czy planujesz kolejny film z koniem? Była beka. Co robisz na postojach poza spaniem? Czytam mangę, oglądam anime, czytam książki, montuję filmy. Muszę się wziąć w końcu za tą naukę japońskiego. Czasami coś gram, czasami się gdzieś przejdę, czasami gotuję. No jest masa rzeczy, ale to zobaczycie w najbliższej serii, także po co się rozgadywać. Czy planuję kolejny film z koniem? Koń nie był mój. Była beka, owszem. I od razu dla wszystkich hejterów tutaj mówię, że na tym parkingu byli tylko Polacy. Kolejny raz to powtarzam, więc to nie było coś takiego, że my tam koło, nie wiem, Francuzom pokazywaliśmy, jak Polacy się bawią czy coś. Tam Francuz jeden tylko przejeżdżał, a tak to stali sami Polacy, więc byli sami swoi, mogliśmy się między sobą powydurniać. Walko, Walko Pelweldo, właśnie spoko wygląda. Czemu akurat Z jeden fioletowa? Wiesz co, no mógłbyś się mnie zapytać o to samo, dlaczego Z jeden fioletowa, dlaczego mam tapetę na... No nie zobaczycie teraz, dlaczego mam tapetę na kompie fioletową, dlaczego mam ściany fioletowe. Fioletowy jest spoko, naprawdę. Korek pyta, ee, mam pytanie, jak było podczas pierwszej jazdy po lewej stronie w U K? Póki co nie wylądowałem tam busem, a jestem ciekaw emocji, jakie przy tym są. Dostajesz yy, coś za niskie spalanie? Czy to jest tak? Generalnie premie u Siudy za niskie spalanie były. To było chyba dwieście złotych za każde pół litra, ale ciężko się czasami wyrobić, bo naprawdę jak trzeba naginać, to, to już trzeba się mocno starać. Są tacy, co im się udaje, ale to wiadomo, czasami nie docierają na czas. Jak było podczas pierwszej trasy do U K? No do U K generalnie byłem lekko przerażony. Nie samym U K, bo jazda po lewej stronie, w ogóle jazda mnie nigdy nie przerażała. Jazda po lewej stronie też. Ale przerażało mnie co ta akcja z tym portem, z przeprawą, co i jak. Ale jak już się przeprawiłem, było wszystko fajnie. I powiem wam szczerze, pierwszy mój pobyt na U K to było pół godziny, yy, pół, to był tydzień jeżdżenia po wyspach, włącznie chyba z Belfastem, bo na Belfaście też wyląd-, w Belfaście też wylądowałem. I ani razu, nawet na firmach nie pomyliłem się ze stroną. I pamiętam jak dziś, jak wracałem na Europę, taki zrąbany na maksa, i w Holandii stwierdziłem, że no już jest ranek, ale spać mi się chce mega, już nie daję rady, więc muszę energetyka czasnąć. Zjeżdżałem, zjeżdżając na stację po energetyka w Holandii, tą przy autostradową było rondo na zjeździe. Ja na tym rondzie zamiast w prawo, to pierdzielnąłem w lewo. A ludzie się patrzyli jak na debila, no ale cóż. Mateusz Stolarski. Damian, czy ja dobrze usłyszałem siedem i pół tygodnia w trasie, albo jestem głuchy? Jeżeli dobrze usłyszałem, to jak to jest być w tyle czasu w trasie? trzy na jeden to nie jest tak mało, to dopiero siedem i pół. Wiesz co, u mnie sytuacja wyglądała trochę inaczej, bo Ja byłem, ja wiem, jeden weekend u znajomego, potem po dwóch tygodniach byłem cały weekend u kuzyna, więc ja byłem, miałem, miałem okazję się oprać, odpocząć, ogarnąć, nawet wypić, więc nie odczułem tego tak. A powiem wam szczerze, że ja w trasie się odnajduję i dla mnie nawet dwa miesiące czy trzy miesiące to nie byłaby tragedia. Nawet gdybym u znajomych nie był, bo ja wiem, gdzie są pralki, wiem, gdzie sobie, gdzie się oprać. I powiem wam szczerze, że no teraz, teraz fajnie, bo teraz kręcę wam te vlogi po Łodzi, ale ja niewiele, niewiele ciekawsze życie w Łodzi moje jest niż w trasie, bo ja też mam jak wolną chwilę, to sobie idę gdzieś tam coś pozwiedzać, więc dla mnie to nie ma dużej różnicy, naprawdę. Kamil Wójcik, jeździsz na własnej działalności czy normalna umowa o pracę? Zawsze od zawsze normalna umowa o pracę. Było jeszcze jedno pytanie pod jakimś innym filmem, którego teraz nie mogę znaleźć, więc niestety na nie nie odpowiem. Dlatego ponawiam moją prośbę, abyście pod wszystkimi pytaniami, które przy wszystkich pytaniach, które chcecie, abym odpowiadał na Q and A w miarę obszernie, bo wiadomo, że na YouTubie to mogę tam odpisać na szybko, tak? W miarę obszernie róbcie ten znacznik Q and A w nawiasie. Ewentualnie może być, tak jak ktoś pod tym Q and A pisał, pod poprzednim Q and A, że pytanie w nawiasie. Ja wtedy wiem, że to jest pytanie, na które chcecie, abym odpowiedział. Jest sobota, popołudnie, u mnie. U was niedziela, popołudnie, za jakieś dwie godziny będziecie mieli daily vloga i tam będziecie mieli dużo ciekawych rzeczy. A ja tymczasem się żegnam. I tak jak już mówiłem, z takich typowych Q and A już raczej nie będę robił, wszystko będzie w daily vlogach, ewentualnie w road vlogach. A tymczasem do zobaczenia za dwie godziny na YouTubie i tam większość szczegółów i trochę newsów może. Zobaczymy. Na razie.